Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj jedne z ostatnich nagrań w Wiźnie, ponieważ zmienia mi się teren służbowy ze wschodu na zachód. Wobec tego czas na dobrze schłodzoną apę. APA Lwówek Śląski, Jankes oczywiście, lwówieckie, ale niefiltrowane, nawet do rymu czytamy właściwie w danych typowe APA, czyli 12,5% wagowo, ekstrakt alkohol 4,2, co wskazuje na to, że może być przyjemnie i słodko. Ostatnio patrzyłem na Glovera, no to z 12,5 jest wyciągnięty 5,8. Piwa lwówieckie mają to do siebie, że są średnio, nie patrzcie na to, no w sumie jestem na Podlasiu, więc cóż, zapomniałem szklanki, zawsze czegoś zapominam, więc tym razem nie mam szklanki. Piwa lwowie, inaczej, Jankes ma to do siebie, że są to nierówne warki, przynajmniej tak to wyglądało. Warunki ciężkie, szkło domyć ciężko, bo umywalka jest niewielka, więc takie duże szkło się nie mieści, ale proszę spojrzeć i zwróćcie uwagę, no muszę pokazać to logo, bo inaczej się chyba nie naostrzy. Piana bardzo ładna, zbita, dobrze zbudowana, kremowa, ekri. Piwo jest... O właśnie, piwo jest opalizujące, praktycznie nie no, mętne jest to piwo, to nawet nie jest opalizacja, to jest mętne piwo, aczkolwiek kolor jest właściwy, jest taka brudna pomarańcza, czyli wszystko gra. Co w aromacie? Bardzo przyjemnie. Jest lepszy. Nie, nie mogę narzekać, jest całkiem fajnie. Lwówek kosztował dosyć drogo, szczerze powiedziawszy, nie pamiętam. Jest dostępny we Freshu, czyli takiej podsieci Żabki, Fresh Market, ale kurczę, nie pamiętam. Ale tani nie był. Te piwa charakteryzowały się bardzo nierówną jakością. Kiedyś nagrałem, jest dostępny taki stream. Średnio jest na tym streamie z jakością, z kolegą z Wrocławia. No i nie pamiętam, czy ja miałem dobre, czy on miał dobre albo niedobre, ktoś z nas miał. W każdym razie w jednym była paczka gwoździ, a jedno było całkiem akceptowalne. Ja teraz sprawdzę żelazo. No, muszę powiedzieć, że jest.
Jest, jak się posmaruje w skórę, natomiast w aromacie są nuty. Nuty takiej właściwie żelaza, ale one są naprawdę, trzeba byłoby się czepić tego. Myślę, że jest dobrze. Jak na Jankesa, krótko mówiąc. No, nie mówię tutaj, że jest bardzo dobrze, ale muszę powiedzieć, że i goryczka jest na takim dosyć ciekawym poziomie. Nie czytałem składu. Pilzneński, karmelowy, melanoidynowy. Kurczę, nie czuję tych słodów, ale no gdybym spojrzał na skład, to bym się załamał. Bo nie dość, że karmel, to jeszcze melanoidyny. No generalnie dobrze są widziane w koźlaku, ale w apie. Słód pszeniczny. Chmiele to Magnum, Sybilla, Citra, Cascade, Amarillo, więc na bogato. I czuć. Jest tutaj owocowość w chmielu, w aromacie, znaczy chmielowa owocowość. Mamy w aromacie naprawdę dosyć ciekawe. Jest i pomarańcza, jest ananas, bardzo mocny ananas. Jest bardzo mocny ananas, generalnie owoce tropikalne, które są dosyć ciekawie stonowane poprzez podstawę słodową i co ciekawe nie czuję karmelu. Natomiast nuta żelaza jest, ale jest to nuta. Po rozsmarowaniu standardowo na kciuku rodzi się naprawdę dosyć spore żelastwo. W miarę sesyjne, jak na 12,5 piwo gęste, lekko oblepiające. Podoba mi się, krótko mówiąc. Gdyby nie cena, no, mógłbym zobaczyć cenę, bo w sumie mam ten paragon. Specjalnie go zachowałem, więc może jednak przy Was sprawdzę. To dosyć istotna sprawa dla mnie. Cena czyni cuda, wiecie. 4,99 Jankes, 4,99 nabyte w Sopocie 19 grudnia. Pojemność 0,33. No to cena jest dosyć wysoka, bo za tą cenę kupiłem chociażby cieszyńskie Double IPA. Jeżeli miałbym wybierać, wolałbym cieszyńskie Double IPA. Może tak.
Jeżeli lubicie mocną dawkę ananasu, która jest w tym piwie, idącą za tym tropikalność i taką naprawdę tropikalność, gęstą taką brzoskwinię, mango to nie, ale brzoskwinie, może trochę nawet liczi, mało czuję citry, goryczki prawie że nie ma. Wszystko podkreślone, mniej więcej zgrane tą podstawą słodową, w której nie czuć karmelu, nie za bardzo czuję tych melanoidyn, no to wtedy, kurczę, można to pić. Pozdrawiam Was z harcerskim pozdrowieniem.